Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o roli team managera. Odpowiemy sobie na pytanie, czy każdy powinien w pewnym momencie w swojej karierze zostać menadżerem, czy być może powinien specjalizować się i być ekspertem w jakiejś dziedzinie. Naszym gościem jest Paweł Wojciechowski. Cześć Paweł.
Witam. Cześć.
Cześć ponownie. Dobrze, dobrze cię widzieć.
Ciebie również.
Tak, więc team manager. Czy to jest tak, bo ja jakoś takie mam wrażenie, że, że jest taka presja w środowisku I T, że
Tak, bardzo często jest presja pchania ludzi na te stanowiska menedżerskie.
tak.
Nie uważam, że każdy powinien być menadżerem. Ma-, menadżer ma ten swój zestaw umiejętności, który powinien mieć, żeby nim zostać. Jakby to nie brzmiało takie masło maślane trochę.
Okej. Okej.
Ale nie każdy powinien być menadżerem, nie każdy umie zarządzać ludźmi, nie każdy lubi zarządzać ludźmi, nawet jeżeli umie.
Tak.
I tak jak mówisz, na przykład ekspert będzie fajny, albo na przykład przejście gdzieś tam poziomo w organizacji na zmiana z, nie wiem, dewelopera na grafika, czy z testera na dewelopera.
Tak. Tak, bo bycie takim menadżerem zespołu to też nie jest, to nie jest kolejny etap.
Tak, to nie jest.
To jest jakby trochę inny obszar i bardzo często rezygnacja z jakichś umiejętności czy tam obszarów bardzo mocno eksperckich, właśnie zamiana tych rzeczy na to, żeby odpalić trochę więcej tych skilli miękkich i tak naprawdę rozwój całego zespołu, no bo w momencie, kiedy jesteś menadżerem, trochę tutaj musisz, jakby to, ten środek ciężkości się zmienia. Z ciebie na zespół, na, na to, co ty musisz dowieść razem z tym twoim zespołem, nie?
Tak. Tak, przez, można powiedzieć, że przestajesz być ty, a zaczynasz być my. W taki, taki można sposób, bo no ten...
Yy, tak. Jakoś rodzinnie to zabrzmiało, nie wiem, ale okej.
<laughs> Tak, trochę tak. E, no, ten menadżer musi dbać o swój zespół, e, mieć na jego temat wiedzę i to nie, niekoniecznie nawet tą techniczną, znaczy na pewno musi umieć, ale musi mieć też wiedzę o osobach, e, bo jednak ten menadżer bardzo często, no, gdzieś tam po znajomych czy u mnie wiem, że jest taką osobą, która też często daje wsparcie.
Tak.
I to jest dobry menadżer, jeżeli potrafi wesprzeć, e, swój zespół gdzieś tam.
Znaczy tu dotykasz takiej sfery otwartości i bycia empatycznym dla zespołu, nie? I to jest jedna z cech, tak.
Tak, no i to, to też jest ważne. To jest ta jedna cecha, o której mówiliśmy, ten zestaw cech. Ta, ta cecha kolejna to zarządzanie zespołem.
Ale poczekaj, poczekaj, jeszcze cię zatrzymam, bo, bo ta cecha bycia empatycznym, ja myślę, że to jest super kluczowe i to jest jakby cenna wskazówka dla organizacji różnych.
Tak? Okej, okej. Mm, tak.
Ja uważam, że to jest jedna, jedna z najważniejszych rzeczy, żeby ten środek ciężkości właśnie na, na, tą, na to bycie empatycznym dla wszystkich było mega ważne. Będąc takim menadżerem, czasami widzimy, że ktoś jest nie w sosie, ktoś ma zły dzień w zespole, albo czasami jest tak, że kurczę, no nie wiemy, co się dzieje, ale ta osoba jest smutna, cokolwiek się mo- mogło wydarzyć. Więc jakby fajnie jest to sprawdzić i zaopiekować.
Tak.
I to może być związane z ilością pracy, to może być nawet czasem związane z czymś prywatnym, co się wydarzyło, ale pokazanie takiej ludzkiej twarzy, pokazanie takiej, e, takiego oparcia, danie wsparcia w takim, w takim momencie prowadzi do takiego zbudowania zaufania większego, oczywiście, do większej lojalności, ale
Takiej więzi też, można powiedzieć, między zespołem.
tak, tak, ale też to ma wpływ w konsekwencji na zmniejszenie rotacji w firmie.
Trochę budowania. Tak. Co jest bardzo pozytywne.
A rotacja to są oszczędności, to są naprawdę kolosalne pieniądze, które oszczędzamy w ten sposób, że osoby nam nie uciekają z firmy.
Dokładnie.
Ale dlatego nie uciekają, że to jest, że czują się, że oni są zaopiekowani, tak?
Zaopiekowane.
To nie są, nie są sami, sami sobie i jeżeli się pojawia problem, to, to przyjdź z rozwiązaniem, tak? No bo to słyszymy często.
Tak.
Tylko rzeczywiście jest ktoś, jest mój menadżer, który, który jakby dba o mnie, ja nawet jeżeli coś, coś jest, to, to mogę się wywentylować i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Więc to chyba
Nie boisz się do niego przyjść, powiedzieć, co jest nie tak, nawet w projekcie, czy nawet poza.
tak.
Gdzieś tam poprosić na przykład, nie, masz jakąś ciężką sytuację rodzinną i potrzebujesz na, na dany miesiąc pracować na pół etatu. No to dobry menadżer cię wysłucha dlaczego i postara się zrobić tak, żeby się to dało zrobić.
Tak. Tak jest.
Wykonać taką, taką, takie zmniejszenie.
Więc jakby z jednej strony empatyczność, super ważne. Drugie, co jest ważne, bym powiedział, że umiejętności komunikacyjne.
Tak, one są bardzo ważne, bo co z tego, że mamy empatię, skoro nie potrafimy zakomunikować tego, co chcemy powiedzieć.
Tak, bo to też jest tak, co jest oczekiwane, jakie są cele. Jeżeli powiemy na przykład, że jakiś projekt musi być dowieziony, to nie mówimy jakoś, tylko że trzeba coś tam dowieść, tylko komunikujemy terminy, komunikujemy, kto co ma zrobić, zakres, tak jest, te wszystkie rzeczy, bo jeżeli tego nie będzie, no to, no to ta komunikacja nam się roz, rozjedzie, nie?
Scope tego projektu.
I nie będzie takiej sytuacji, że na koniec zespół będzie, będzie gdzieś tam zadowolony, bo projekt nam się opóźni, jakość projektu się rozjedzie, dojdzie nam stres i będzie po prostu tak, że będziemy gdzieś po godzinach siedzieć i dopinać tematy, no bo, yy, bo coś się rozjechało, tak? I to bardzo często może być tak, że przyczyną są być, być może te braki w komunikacji.
Tak, zgadzam się, bo no, to jest ważne, żeby potrafić to zakomunikować i w taki sposób, żeby też nie obrazić może osoby, bo czasem możemy coś powiedzieć, co chcemy, żeby było usłyszane pozytywnie, ale będzie odebrane źle.
Mhm. Tak. Ja mam taki przykład właśnie projektu sprzed kilku miesięcy, gdzie project manager nie dawał jakby jasnych wymagań dotyczących dat. I powiem szczerze, że jak jakby z boku patrzyłem na ten cały projekt i przychodziły do mnie bokiem osoby z tym zmartwieniem, że hej, ja jakby nie czuję się bezpiecznie, no bo to jest o, też o takim nakreśleniu ram i nie czuję się bezpiecznie z tym, bo ja nie wiem, na kiedy ja coś mam zrobić.
Tak.
I nie wiem, czy to jest tak, że jak jest piętnaście itemów, czy jakichś requirementów, czy za tydzień nie będzie tak, że jest tak, dokładnie.
Czy ja to mam zrobić na jutro, zarzynając się, czy za miesiąc, czy za tydzień, tak? No.
Więc to jakby mega ważne, żeby, żeby tego unikać.
Tak, daty są, daty są ważne i myślę, że też ta umiejętność postawienia daty jest ważna, że nawet jeżeli chcemy coś oddać danego dnia, to mieć tę wiedzę o zespole na tyle rozbudowaną, że na przykład wiemy, że przydałyby się dwa trzy dni buforu, bo testy mogą się przedłużyć i umiejętność planowania też jest bardzo ważna, przechodząc od razu.
Tak. Tak. Tak, zarządzanie czasem i planowanie, zdecydowanie.
Yy, tak, bo na przykład ktoś pójdzie na urlop, a nie braliśmy tego pod uwagę. Pomimo że urlop był już wpisany wcześniej, niż wystartowaliśmy dany, daną część projektu.
Tak, ale to też, to też się wiąże z taką y, zmiennością i tą jaku, jakąś gotowość na zmienność, no bo zmienia się w projekcie bardzo często wszystko.
Tak.
Czasami ktoś jest chory, czasami zakres się zmienia, czasami biznes przychodzi, a my nie chcieliśmy jednak, żeby to tak działało. No to my musimy zmieniać wtedy wszystko, tak? Jednak zasoby musimy rozważyć, czy jesteśmy w stanie dalej dostarczyć to, co jest nowe i też plus stare rzeczy, które były planowane. Jeżeli ktoś jest chory, kto, kto dowiezie, czy to będzie backup, czy to będzie osoba, która zrobi nadgodziny, milion rzeczy, ale trzeba to trzymać jako tako w ryzach i być gotowym na to, że to się jutro rano wstaje, może być zupełnie inny dzień, zupełnie inna sytuacja. To nie jest tak, że to jest raz powiedziane i już, tylko odpowiednio tym zarządzamy, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji stresowej, no bo jak będzie stres, będzie ciśnienie, ludzie będą się wypalać i to idzie jakby mocno, mocno źle.
Tak. I tutaj też dodatkowo właśnie rzecz z tym planowaniem, myślę połączenie tego, tych paru poprzednich cech, znajomości teamu na przykład właśnie, że wiemy na przykład kogo, z kim możemy porozmawiać o tym, żeby wziął te nadgodziny, bo na przykład chce je brać, nie ma z nimi problemu, nie ma na przykład, nie wiem, małego dziecka, które uniemożliwia
Mhm. Ale to trochę wynika, tak, bo to jest super, tak, z jednej strony jakby taka trochę wiedza, więź, I zrozumienie, ale też takie danie przestrzeni, że mam tą relację i na przykład y, też mogę szczerze zapytać i, i daję przestrzeń do tego, żeby ta osoba z zespołu powiedziała, wiesz co, jakby nie, jakby nie jestem okej z tym, żeby wziąć nadgodziny, albo nie jestem, nie jestem w stanie zrobić A czy B, bo nie mam do tego kompetencji.
wiedzę o tym twoim zespole.
I też ten menadżer jakby odpowiednio z tym zarządzi i stwierdzi, okej, no dobra, ten nie, to, to teraz spróbuję gdzieś indziej.
Tak, wiedzieć, w które drzwi zapukać.
Tak. To się bardzo ładnie łączy z jeszcze jedną cechą, z cechą, z umiejętnością delegowania.
Tak, to jest bardzo ważne i to jest coś, co często y, ciężko przychodzi, jeżeli awansowaliśmy, bo mówimy naszemu koledze, że hej, Michał, zrób to i to.
Tak. Tak.
Oddelegowujemy go do tego zadania.
Tak, a ciężko to przychodzi, bo czasami jest tak, że jest projekt, gdzie na przykład my coś zaczynamy. Nieważne, czy koncepcyjnie, czy coś wymyśliliśmy. I jest to uszyte na, ja lubię to określenie, często z niego korzystam. Robimy to trochę na sznurek i na taśmę. Ale działa. I takie też rozwiązania bardzo często są w ogóle najdłużej w organizacjach. I wtedy to nasze rozwiązanie jakby traktujemy, to jest takie my precious, moje dziecko i w ogóle nie oddamy tego, nie, no bo w ogóle trzeba to zrobić jeszcze raz, no ale w sumie jak to będę tłumaczyć, to mi to zajmie dwa dni, a ja to zrobię w dwie godziny. No i to prowadzi do tego, że jest tak coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, a osoba, która jest w takiej roli menadżera, staje się kim? Bottleneckiem. Czyli takim, nie wiem jakie jest słowo po polsku na to,
O tak, bardzo, bardzo ładne określenie. Nie wiem, czy, czy jest jakieś w ogóle, ale tak, to jest taki bottleneck, tak, takie przewężeniem.
no taką szyjką, tak, takim punktem, do, gdzie się przewężeniem dokładnie jakimś takim, bardzo ciekawe, aż sprawdzę to po odcinku, jakie jest ładne słowo na to.
No, będzie trzeba. <laughs>
I, i ta osoba jakby nie jest takim, staje się spowalniaczem, bo, bo de facto wydaje jej się, że, że, że zrobi coś szybciej, a wcale to, to nie jest. Tak, plus jeżeli przyjdzie choroba, jeżeli przyjdzie jakaś tam sytuacja trudniejsza, no to nagle projekt się okazuje, że jest po prostu w takim, w takim miejscu, że, że utknął, tak? I, i nie jesteśmy w stanie iść później, jakby iść do przodu. Dobrze. Czy jeszcze jakaś cecha według ciebie?
Szczerze, nie wiem, to są takie cechy, o których myślę, kiedy, kiedy myślę o menadżerach.
Aha.
No też, o, tutaj takie dodatkowe cechy, bo menadżerowie są różni, tak? Może być menadżer testerów, menadżer programistów.
A to mówimy już jakby o konkretnych rolach.
Tak, o konkretnych i tutaj już dochodzą rzeczy związane z daną rolą, do której są przypisani.
Tak jest. Jasne.
Bardzo, bardzo nie lubię sytuacji, gdy menadżerem testerów jest osoba, która nigdy nie była testerem, albo deweloperów, która nigdy nie była deweloperem, bo to jest taka wiedza, której potrzeba.
Prawda? Ale też teraz wracamy do tego głównego pytania. Czy każdy musi być menadżerem w tej swojej domenie?
<clears throat> Nie i wręcz nie powinien każdy być.
Dokładnie. I nie róbmy tej presji, bo to jakby ja też nie do końca rozumiem, skąd ona się bierze. To trzeba mieć z jednej strony być gotowym na, na taką zmianę. Z drugiej strony szereg, tak jak sobie powiedzieliśmy, takich dodatkowych czapek, umiejętności, kompetencji, które wam pozwolą rzeczywiście dać od siebie ekstra dla całego zespołu. I to wcale nie jest tak, że menadżer to jest bardziej ważna osoba gdzieś tam, czy ważniejsza osoba w organizacji, czy po prostu jak jest ekspert. I tak samo to się nie wiąże równocześnie gdzieś tam z zarobkami, bo może być ekspert, który jest na przykład, nie wiem, super
Specjalistą od A I, nawiązując znowu.
specjalistą od A I albo jakimś takim hakerem systemów bankowych, który jest zatrudniony przez bank i zarabia, nie wiem, trzydzieści milionów złotych rocznie, bo są takie osoby.
Są takie przypadki, że człowiek się łapie za głowę, tak, no.
Tak. Ale to, no oczywiście, to, to jest ekstremum.
Może właśnie, właśnie jeżeli chcecie tutaj iść w tę stronę awansowania tej osoby, nie macie pomysłu, to może zaproponujcie jakiegoś eksperta. Może wasza firma ma jakiś pomysł, właśnie no, gdzieś tam współpracuje z bankami, może zobaczmy, czy on będzie potrafił hakować system, tak? Bo zna od tyłu, bo wie, jak się je buduje.
Tak. Tak jest.
Albo na przykład chcecie jakieś rozwiązania A I wprowadzić do swojego systemu, no to może zaproponujmy tej osobie rozwój w tę stronę.
Tak jest.
I to będzie dla niej jednocześnie plus, bo nie jest pchana, dostaje te opcje, tak? Dostajesz parę opcji, parę drzwi do otwarcia, no i możesz wybrać które, a nie będziesz menadżerem, jutro jesteś menadżerem. No to jest takie niemiłe nawet wręcz, bo to jest pchanie kariery w stronę, w którą dana osoba nie chce, a karierę budujemy całe życie, więc
Oczywiście. I też to, ta presja powoduje, że ta osoba zaczyna się czuć źle, mimo że nie, nie musiała tak się czuć w, ob- w obecnej roli.
tak, bo czuję się często niepełna przez to taka, że ktoś widzi, że ona ma kompetencje, a ona ich nie wykorzystuje, więc yy,
Tak. Ważne jest, żeby pokazać to jako jedną z możliwych dróg i trochę zbadać, czy ta osoba w tą stronę chce iść, bo bardzo często nie.
może gdzieś zapytać, nawet tak casualowo na integracji, hej, może byś chciał iść w stronę bycia menadżerem.
Tak.
No, nie. No i tyle.
Tak.
I nie, nie ciągniemy tego, nie pytamy dlaczego i, i tak dalej, bo może dana osoba nie chcieć po prostu iść w tę stronę.
Tak jest.
I nawet często może się to skończyć odejściem, jeżeli będzie zbyt mocna presja, tak? No bo gdzieś pchamy tę osobę, ona już się przestaje czuć komfortowo, jak mówiłeś, na stanowisku, e, czuje ten nacisk i zaczyna odpalać sobie różne strony, szukać pracy i ucieka.
Oczywiście. Tak. Jasne. Mamy to.
Mamy to, tak, dokładnie.
Dziękuję Ci, Paweł.
Dziękuję również.
Naszym gościem był Paweł Wojciechowski. A Ty, jeżeli chcesz więcej takich treści, zapraszamy Cię do subskrypcji naszego kanału i komentowania.
Lajkowania.
Do zobaczenia. Cześć.